Siema, tu Makashi, a to jest mój ósmy odcinek ze Skyblocka. Dzisiaj ze mną jest Krzywy.
No siemanko, to jest mój pierwszy odcinek z Skyblocka.
Tak, Krzywy, ponieważ Adampolek, jak mówiłem w ostatnim odcinku League of Legends, już nie będzie nagrywał Skyblocka, bo mu się nie chce. O, duże drzewo.
Więc teraz ja przejmę jego rolę.
Tak. Ej, zombie.
O kurna. Idziemy. Fuck, bije mnie.
Aj, padł. Dobrze.
Dobra, mam jocho.
Trzeba ogarnąć się, ja będę dalej budował tą wieżę. Zmienię w ogóle design tej wieży, przeniosę farmę w inne miejsce. A ty co możesz porobić, co? Zastanów się.
Nie wiem.
Adampolek powiększał wyspę, ale nie zdążył jej. To znaczy nasz lewitujący kawałek, nasz lewitujący blok w powietrzu powiększał. Więc ty też możesz coś powiększyć. O, możesz kobla powydobywać.
No dobra, no. Czekaj, wezmę schowam mięsko, żeby mi nie wypadło. Później zgłodnieje, to...
Ja muszę coś ważnego zrobić. Nie tak, o tu masz, o patrz.
Kurna. Wiem, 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 wiem.
No.
Aha, chyba, że.
Wiem, wiem, wiem. Czekaj, czekaj chwilę, czekaj, czekaj, czekaj. Weź wyjdź. Wyjdź.
Co, co?
Wyjdź, bo ja coś muszę zrobić. Bardzo ważnego.
Tak? No, co?
Czekaj chwilę. E, sekundę. Zejdź. Bo potrzebuję czegoś. O tako. I czekaj, i teraz my zobaczmy.
Kurna, mięsko już mi się kończy. Aż tak szybko głodnieje. Co wziąć, melony czy jabłka? Maciek.
E, nie, nie bierzesz nic.
To już zaraz padnę.
Nie padniesz.
No nie, ratunku.
O nie.
No chłopie, no. Już mi zostało mi tylko <clears throat> siedem tych, ser, tych.
Okej, możesz sobie dalej wydobywać.
Okej.
Tak, niech będzie. Zmniejszymy trochę naszą polankę. Niestety po ostatnim wybuchu.
Kurde, jakieś niewielkie lagi.
Lagi masz? To jest twoim kompem takim wspaniałym?
Nie, nic nie wiem, ale... Tak. Wiem. O kurde, jak wleciałem. Chwileczkę, idziemy dalej. O! Wpadają mi do lawy, to niesprawiedliwe.
<laughs> Okej, nasza polanka jest mała. Właśnie, Minecraft jeden cztery dwa wyszedł. I w nim tyle nowości, że...
No, opowiadaj no.
To znaczy ja nie pamiętam wszystkiego.
No, ale opowiadaj no.
No takie, no ogólnie to chodzi o... To jest tak jakby Halloween update.
Aha, no przecież Halloween. U nas ostatnio w szkole się przebrał gościu za Barack Obama.
No właśnie, Halloween. <laughs> Lol.
<laughs> Ale dosłownie ci mówię.
Ja.
Myślałem, że to oryginał.
<laughs> Murzyn.
O kurde.
Na, czekaj, co my mieliśmy postawić na tej wieży z Adampolkiem, już nie pamiętam. A, mieliśmy portal do Netheru zbudować. I właśnie, o, portal do Netheru i takie coś fajne mamy, co ja właśnie... O, czekaj, czekaj, czekaj. Zmienię coś. Coś fajnego zbuduję. To ja mam nowszy pomysł. Wieżę nie będę budował w odcinku. Zrobię na przykład timelapse albo coś w tym stylu. To jest naprawdę nudne. Ja wiem, że to jest nudne i nikomu się nie chce tego oglądać. Na przykład ja bym tego nie oglądał na waszym miejscu. Więc zbuduję coś takiego fajnego,
No.
co się nazywa, co weszło w ostatniej wersji. I zaraz zobaczysz, krzywy. Patrz, jakie fajne.
Czekaj chwilę, ja tutaj um, zarąbista praca, no co? Wow, zajebiście.
No nie?
Trzeba będzie kiedyś, trzeba będzie za niedługo nakręcić może nasz e, kolejny e, filmik tylko z zamków naszych zabawy. No, i...
Może, a to fajne jest. Tylko żeby więcej osób było, jak my budujemy te zamki.
no wiesz, w tym możemy w filmiku na przykład, wiesz, zachęcić ludzi, żeby wbijali na nasz serwer i możemy, wiesz,
No to trzeba jakiś hosting znaleźć dobry.
pograć. No.
Składkę.
Ile ci potrzeba tego cobblestone'a?
Nie wiem. Jak ci się znudzi, no to przestań.
Na razie mam sześćdziesiąt, zaraz będę miał.
To nieźle.
Oj.
Do końca, dojdę do sześćdziesięciu czterech i sobie zrobię przerwę niewielką.
I coś możesz zbudować na przykład.
Posąg.
Posąg.
Nie żartuję. No co?
Nie, my mamy zadania, wiesz.
Czy...
Wiesz, że mamy zadania, nie? Czytałeś?
A no wiem, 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 wiem. Wcześniej mi opowiadałeś, no to co mam robić, powiedz mi.
No.
No mów.
Co mów?
Czytaj mi te zadanie, bo już nie pamiętam, jakie tam było.
No to dużo ich jest. To możesz sobie... A nie, ty nie masz jak, ja mam to odpalone. No to na przykład musimy... Zmielonych kości, nie, drewnianych płytek naciskowych, coś do zbudowania. To tu nie ma nic o budowaniu. To znaczy jest, ale na razie nie.
Pójdź zobacz sobie tam, co tam jest, okej? Bo już tam dawno to...
No, a ty nie, nie widziałeś, no przecież oglądałeś.
No oglądałem, oglądałem, no ale nie dalej.
A.
No to nasz stary tutaj, tam, ja to pamiętam, jak to my pierwszy raz graliśmy.
Hehe. No ja wiele ładniej.
No więc Maciek...
Wszystko z Cobblestone'a.
O czekaj, ja lepiej tego kobla odłożę, bo ja znając życie mam takiego farta, że zaraz się wywalę i zlecę.
Oj ty Jasiu, Jasiu.
No to co robić?
Nie wiem, zastanów się. Ja zawsze wiem, co robić, to zawsze Adampolek się nudził.
Mm, to przejąłem tego rol, jego rolę teraz.
No. Jak masz jakiś pomysł, to powiedz, co chcesz.
Mm,
Bo ty masz dobre pomysły.
nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, tyle w Minecrafta nie grałem, więc na razie jakieś takie pomysły, wiesz.
Jakichś potężnych budowli nie będzie.
Domek, domek można.
No ale domek to... Trzeba więcej miejsca. Powiększyć tą wyspę trzeba mocno.
To biorę się do roboty. O, widzę, że tam na więcej klocków robicie.
Co na więcej? No, bo to podwójny. Najlepiej, żeby było.
Czemu podwójna? Czemu akurat podwójna? Kurna, oby tylko nie zlecieć.
<laughs> Nie, kobel mi spadł.
Adam kiedy się przeprowadza?
Nie wiem. Ale na razie jeszcze kompa nie ma. O, śnieg!
O nie.
Co nie? Śnieg jest fajny.
Nienawidzę. Opa, dobra. Strasznie fajnie.
Ej, daj kobla.
Nie mam.
Jak to nie masz?
Zostało mi trzy, dwa, jeden. Koniec kobla.
Fajnie. Nieźle, naprawdę nieźle. Całego kompa, kobla wywalił.
Już powiększam wyspę chyba, nie? O kurna, niechcący strzeliłem złym tym. O kurna. Okej, dobra, chwilę. Zaraz naprawię spokojnie, Maciek. Denerwuj się. Hop. Nożem.
Czekaj, mamy jakieś arbuzy, czy nie mamy? Mamy arbuzy i mamy dynie. Dobra, to ja mogę się zająć farmą. Wezmę w inne miejsce ją. I wieża inny wygląd będzie miała. Te półpłytki się jeszcze przyda.
Weź mi zrób kilofa.
Ja mam w ręku jeden. Czekaj, zaraz ci zrobię. Mm. Hop. Hop, hop. Coś.
A nie myślisz się o powiększeniu tej kopalni?
Generatora?
No.
No, ale nie mam jakiegoś projektu. Żadnego nie wymyśliłem nic. Bo to trzeba, czekaj. Jak to było? Yy, w Netherze też jest skrzynka i w Netherze jest kolejne wiaderko z wodą i wtedy można zrobić nieskończone źródełko i powiększyć generator. Tylko że trzeba dojść do Netheru, a w, do niego wejdziemy w dziesiątym odcinku.
A, dobra.
Tak na oko.
A u mnie w trzecim. <laughs>
<laughs> A to będzie design. Przejdę samego siebie.
Ach, te kopanie jest takie pasjonujące.
No nie.
Bo ja pierdziu. Och, kurna, to, to mi jeden uciekł.
A co?
Cobblestone mi uciekł.
Cobblestone nie uciekł.
Dam.
Trzeba pooświetlać.
No to czuję, że zaraz trzeba będzie skoczyć, dawić się.
Trzeba poświetlać i odgrodzić. Hmm, to ja wezmę. Tak zrobię. Żeby nie marnować kobla więcej.
Sobie zrobię własny projekt domu.
Jakiego domu? A, ty, to ty nam dom zbudujesz?
No domu. No.
To spoko. W tym jesteś dobry, to ci przyznam.
Ja we wszystkim jestem dobry.
Okej, to tak, tu się będzie schodziło. Nie wiem, czego to są nasiona, ale mogę zniszczyć. Tą farmę się przeniesie, tylko gdzie się ją przeniesie? Nie wiem, za mało tych pochodni, ciemno tu. Lol? Ha, kaktusy. A, dawno w kaktusie nie byłem. Kaktusów w kaktusie nie byłem. Nie wiem, za dużo, gdzieś tak piętnaście. Okej. To można odłożyć, można odłożyć, można odłożyć. Daj kobla. Gdzieś tak połowę tego, co masz.
piętnaście mam.
Weź rzuć połowę.
Ueee.
Ej. Ukradłeś.
O, ukradłem. Masz.
Dobra, no już, już, już. Starczy, starczy.
Dobra, dam ci o jeden więcej.
Dzięki.
Kurna, wszystko mi do lawy wpada. To niesprawiedliwe.
Dobra, no powoli się robi jaśniej. Ja już wiem, dlaczego mam tak ciemno.
No, bo jasno pewnie.
O, <laughs> już jest jaśniej.
Nie, jest noc.
Nie, bo ja sobie ustawiłem y, jasność ekranu. Na jaśniejszy.
No, też jest noc.
O. Ej, villager!
O kurna.
Zainfekowany. Ha, to możliwe?
Gdzie?
Czekaj, jak się ich... Co to było? Złote jabłko, coś tam. Bo to nie jest zwykły zombie, widzisz?
Wywalę go. Wywalę go, okej?
No dawaj. Oj, biedaczek.
Aha! I łyso.
Aha.
Ze mną się nie zadziera. Kurna.
O, już widzę, jak ja to zbuduję. Daj kobla.
No kurna, dopiero co ja sobie wydobyłem trochę. To chodź zamienimy.
Nie.
Proszę.
No a dobra, to jak tak, to kto chce, ten sobie wydobywa.
No to a o to chodzi chyba, nie? Chociaż, że jakbym ci pomagał, może bym dostał jakiegoś społecznika potem. Jak w LoL. Dobra, idziemy rąbać.
No ale to jakoś tak trzeba, co? Cztery, raz, dwa, trzy, cztery, jest. To powinien być, a tam będzie dalej. Złapałem. Okej. Co my tu mamy? Tu sadzonka powinna być, ale nikt jej jakoś nie postawił, więc sobie wydobędziemy. Dyrta. Gdzieś jeszcze chyba sadzonka powinna stać. Nie, nie. Daj jednego kobla, jednego. Okej. Dzięki.
Proszę.
Mamy dwa, potrzebujemy czterech do tego.
Ojej, ojej. Kurna, już siedemnasta, ciemno.
No.
Nienawidzę zimy.
<laughs> Zima jest fajna.
Tylko trzeba zagonić Adampolkę, żeby grał z nami w te zamki nasze. Ty, ale mam stare te zamki nasze, wiesz.
No gdzieś tam są.
Mój był najlepszy.
Ta. Wmawiaj se.
No byście go nie przeszli.
<laughs>
Był labirynt tam.
A no.
Był, znaczy nie, to nie ten, nie ten. Były trzy drogi i jedna prowadziła, wiesz, do wyjścia, a druga do śmierci.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem. Daj osiem kobla. <laughs>
Proszę, udostępnię ci miejsca.
Mm. <laughs> Jakiś ty miły.
Jakimś jam przezabawnym jest.
A duży ten dom będzie?
Ogromny.
No bo mamy dostępne materiały, mamy trzy rodzaje kamienia. Mamy kobla, kamienia i te stone bricksy. I możemy jeszcze z drewna coś zbudować. Bo to jakiegoś wielkiego designu to nie będzie. Mało materiałów.
Wszystko można stworzyć. O, już sobie to wyobrażam. O kurna, dobra, e, Maciek, ja spadam.
Co?
No, bo już H P, te, mięsko straciłem.
A ty wiesz, że jest zasada, że nie można wyskakiwać z wyspy, żeby uzupełnić stan zdrowia?
O kurna.
Oh fuck, jak on się tu dostał?
Skoczył z góry, nie wiadomo skąd.
A, bo one mogą przechodzić przez tego. Ej, tylko nie podchodź do tego, do mostu, no bo tam creepery stoją. Nie podchodź, bo wybuchną.
Dobra, to, to wezmę melonka.
Dobra, to nie, to nie, skocz, skocz, możesz skoczyć. Znaczy, powiedz, że <laughs> idź sobie i niechcący spadnij.
La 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 la.
La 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 la.
Ej, Maciek, patrz na mnie, patrz na mnie. A, o kurde, no nie, nie.
No nie.
O Jezu, kurna. Co się stało? Ty, laga jakiegoś miałem, że ciągle lazłem i nie mogłem przestać, no. Ale teraz jakiegoś buga mam, że respawnić się nie mogę.
Jak to nie możesz?
No.
Jak to nie możesz?
Musiałem wyjść z serwera.
Dlaczego?
Nie wiem. No i can't reach server jest teraz.
To może jakiegoś buga masz, poczekaj chwilę.
No kurna. To nie jest bug. To jest prawda.
To nie jest bug. <laughs>
Widzisz, a jednak mogłeś mi dać mięska. Kurna, co jest?
Wiem, mam pomysł. Okej, cztery i teraz tutaj tak samo. No już możesz?
O, communication error muszę wyjść.
O ja cię, już dwadzieścia minut.
No.
Się zagapiłem. Ej, to kończmy.
No dobra.
To ja to, co chcę zbudować, dokończę w następnym odcinku.
O, już, już ten. Zbugował się i włączył ten nagrywanie.
Aha, no to jeszcze u mnie jesteś. U ciebie się skończyło, ale jest u mnie.
Aha, spoko. No kurna, nie mogę się rozpawnić. O co chodzi? Jakieś bugi są w serwerze. No nawet nie zdążę się pożegnać z nimi, no. Kurna.
No to, ale u mnie jesteś, nie?
No dobra, no.
To u ciebie tam będzie chwilkę wcześniej. Okej, to... Wow. Dwa creepery. Gdzie ty jesteś?
No kurna, mówię, że nie mogę wejść na serwer.
Shit, Enderman, Enderman, Enderman. Ej, dobra, to ja się już żegnam, jestem w wodzie, się żegnam. E, zabiję go tylko może, że mi się uda. Czekaj chwilę.
Dobra, nie, bo zaraz padniesz.
Nie padnę, uciekł ode mnie. Okej. E, to tutaj sobie ładnie stanę. Piękne miejsce.
Czekaj, może jeszcze wejdę. O nie, spadam gdzieś.
No to potem tego. Dobra. E, dzięki za obejrzenie, e, czekaj, ósmego odcinka e, Skyblocka e, z Krzywym.
Aha.
Trzymajcie się, su- komentujcie, subskrybujcie. Cześć!
No nara.